Siemanko, siemanko widzowie, witam was ponownie na kanale Michel Testuje. Jesteśmy jeszcze w Zakopanem, a w związku z tym bierzemy pod lupę kolejną knajpę na chyba jednej z najbardziej znanej ulicy w Zakopanem, czyli Krupówkach. Karczma Biały Miś, bo to tutaj dzisiaj będziemy się stołować. cztery przecinek cztery gwiazdki na Google na dwa i pół tysiąca opinii. Sprawdźmy to. Jeśli podoba Ci się to, co robię, naciśnij dzwoneczek i daj suba, na pewno pomoże mi to bardziej rozwijać kanał. Kolejny dzień i kolejny test góralskiej karczmy, także znowu będzie pewnie trochę tłusto, ale jak tu się nie pokusić. Menu, jak widać, na całe szczęście nie jest grubości książki telefonicznej, co może i powinno też świadczyć o tym, że restauracja dobrze specjalizuje się w daniach, które są w karcie i powinny też trzymać wysoki poziom. Ja na początek wybrałem kwaśnicę na żeberku wędzonym, a na potem w oko mi wpadły szpatki jagnięce. Ale najpierw trochę o kwaśnicy. Na pewno na pierwszy rzut oka w kwaśnicy nie brakowało wkładu.
Get kick.
Powiedzmy, że porcja mięsa była ok, ale bez rewelacji. Po spróbowaniu jednak bardzo brakowało mi kwasu, a przecież to kwaśnica. Mała ilość kapusty, za to duża wkładka warzywna. Warzywa w dziewięćdziesięciu procentach składały się z ziemniaków i chyba odrobiny marchewki. Nie wiem skąd, ale wyczuwałem delikatnie słodki posmak. Nie jestem ekspertem kulinarnym, ale nie do końca to mi odpowiadało. Na pewno wielkim plusem tego dania jest porcja, bo można się najeść. I pewne jest też to, że ta kwaśnica może smakować, ale mi nie do końca dobrze wleciała. Takie mocne sześć na dziesięć, ale każdy głodny zje pewnie ze smakiem. No i mamy to, po co tutaj przyszliśmy, czyli szpatki jagnięce podawane w formie dwóch patyczków z mielonym mięsem jagnięcym, do tego ziemniaczki opiekane, delikatnie posypane koperkiem, sos tzatziki i sałatka z świeżych warzyw. Danie na talerzu prezentuje się bardzo fajnie. Jeżeli zaś chodzi o smak, to zacznijmy od dodatków. Ziemniaki na wielki plus, w smaku bardzo dobre. Jak wiadomo, Polska kartoflem stoi, więc ta forma podania pewnie nikogo nie zaskoczy, ale sam smak ziemniaka połączony z koperkiem fajnie się komponuje. Sałatka dobrze pasowała do reszty dodatków na talerzu, nadawała świeżości i fajnie przełamywała smaki. Wielkim plusem winegret, który tylko w tym pomagał, pasował idealnie do całej kompozycji.
Jagnięcina na patyczkach smakowała kapitalnie, aromat mięsa jagnięcego był wyraźnie wyczuwalny, przypieczenie również w punkt. Mięsko bardzo soczyste, konsystencja idealna, o takim właśnie smaku marzyłem, zamawiając to danie. Trochę zawiódł mnie sos tzatziki, jak dla mnie słabo wyczuwalny ogórek i zabrakło w nim trochę soli i pieprzu, ale to tylko moje odczucie. Ceny dań na filmie: kwaśnica dwadzieścia osiem złotych, szpadki jagnięce sześćdziesiąt dwa. Myślę, że cena kwaśnicy może delikatnie przesadzona, ale ogólnie ceny na akceptowalnym poziomie. Wizytę w karczmie oceniam bardzo dobrze, jednak brakowało mi czegoś do tego, żebym ją na długo wspominał. Na wielki plus zasługuje na pewno klimat panujący w tym miejscu, miła obsługa i ciepły wystrój. Zostaw lajka pod tym filmem, zapraszam do subskrypcji tego kanału, żeby być na bieżąco i komentarze pod filmem. Czas na powrót do domu, więc niedługo bardzo ciekawe testy ze Śląska. Będzie się działo, pozdrawiam. Elo.